Cześć wszystkim, tutaj połowa załogi blogu W cieniu Imperium. Dzisiaj nie ma z nami Ruperta, jest za to z nami pani doktor Anna Szymanik-Kostrzewska, psycholog z Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Umówiliśmy się na rozmowę po to, żeby porozmawiać o RPG-ach i o tym, jak mogą nam pomóc w pracy psychologa, czy co one mówią o nas, czy co psychologia mówi o graczach. Kilka takich tematów tutaj myślę, że uda nam się poruszyć. Zacznę może od takiego pytania dawno, dawno temu, w czasach, kiedy ja zaczynałem się zajmować tym hobby, gdzieś w mrocznych czasach lat 90. na południu Polski wśród fandomu krążyła taka legenda, że gry RPG po części powstały jako amerykański program szkolenia oficerów, którzy wyobrażając sobie działanie pod stresem, mają później rzeczywiście lepiej w takich warunkach funkcjonować. Czy w tej legendzie jest, czy może być w tej legendzie jakiekolwiek ziarno prawdy z punktu widzenia psychologii?
Oczywiście może być jak najbardziej. Wiele technologii wojskowych zostało potem udostępnianych dla pozostałych ludzi, jak chociażby GPS. Więc możliwe, że tutaj też był taki sam schemat, dlatego że RPG pozwalają chociażby znaleźć się w danej sytuacji wyobrażonej, przećwiczyć. A jeżeli już coś znamy, wiemy, przećwiczyliśmy dany sposób działania, wiemy, że to działa, wiemy, w jaki sposób to zastosować i jesteśmy na tyle skłonni zastosować dane rozwiązania, dlatego że już mieliśmy z tym kontakt, już wiedzieliśmy, że to służyło dobrze, to potem jest nam łatwiej i podjąć decyzję, i wtedy jest też mniejszy stres. I dzięki temu występuje coś w rodzaju też efektu zaszczepiania, że się pojawiają jakieś bardzo silne emocje, to te emocje już wcześniej zostały po części przepracowane właśnie w tej sytuacji. Ale podobnie jest, jeżeli chodzi o wykorzystanie RPG nie tyle do przygotowania do danej sytuacji, ile też na przykład do poradzenia sobie, jak chociażby w terapii.
Czyli występowałoby coś takiego, że oczywiście jako tutaj profan mówię, że z punktu widzenia tego, w jaki sposób myślimy na przykład o przeszłości, to to, czy przywołujemy wspomnienie w sytuacji rzeczywistej lub w sytuacji wymyślonej, jest czymś bardzo podobnym do siebie, dobrze to rozumiem?
Mhm. I jest na tyle podobne, na ile rzeczywiście ktoś potrafi się w tym wspomnieniu odnaleźć. Na ile rzeczywiście ktoś to odegra w zgodzie ze sobą, na ile rzeczywiście przywiązuje wagę do tego wspomnienia jako czegoś, z czym już miał kontakt osobiście, a nie w jakiejś wymyślonej sytuacji, o której ktoś mu opowiedział, czy po prostu gdzieś przeczytał. Tutaj dużą rolę odgrywają emocje.
Jak to wygląda w wykorzystaniu właśnie tych emocji, pracy nad tą emocjami właśnie w diagnozie psychologicznej, psychoterapii?
No, bardzo szeroki temat. Skracając w sumie do RPG, założenie jest takie, że założenie <laughs> RPG, że to ma być przyjemność. Natomiast nie zawsze jest. Czasami wychodzi tutaj coś, czego byśmy się nie spodziewali. Czasami się pojawiają jakieś trudne emocje związane z tym, co już się przeżyło, na zasadzie skojarzeń, na zasadzie, że ktoś sobie z czymś nie poradził, albo sytuacja mu się skojarzyła z czymś trudnym z jego życia, co do tej pory dla niego stanowi jakieś obciążenie psychiczne.
Ale tak czy inaczej wykorzystuje się to w jakiś sposób. RPG można wykorzystać jakoś w diagnozie, w terapii.
Jak najbardziej można. Tutaj bardzo się przydaje taki element RPG, którym jest prowadzenie dramy, czyli prowadzenie, odgrywanie pewnych scenek. To w sumie wykorzystuje się już od dawien dawna w terapii do odgrywania realnych zdarzeń z życia, z tym, że w bezpiecznej sytuacji terapeutycznej. Kiedy terapeuta się wciela w jakąś postać, w jakąś osobę, a pacjent ma zadanie sobie z tym poradzić, albo nawet na odwrót, że pacjent się wciela w osobę, z którą się skonfrontował, a terapeuta próbuje mu pokazać, jak sobie z tym poradzić.
Mówiąc o wykorzystaniu gier RPG podczas terapii, trudno mówić na razie przynajmniej o jakiejś konkretnej szkole, bardziej o przypadkach, ale te przypadki muszą być chyba obiecujące, skoro prowadzi się badania w tym kierunku. Dobrze to rozumiem?
Tak, jak najbardziej są wystarczająco obiecujące. Dają podstawy też do rozszerzania możliwości wykorzystywania RPG na różne sposoby wspomagania, czy radzenia sobie w trudnych sytuacjach, czy rozwoju, czy na przykład przy jakichś łagodnych zaburzeniach osobowości, specyficznych typach osobowości, które prowadzą do na przykład jakichś problemów w kontaktach społecznych. To w RPG można przećwiczyć. Poza tym wiele przypadków RPG jest prowadzonych też z pewną dozą, taką odrobiną psychologii. W sensie, że ja wiem, że ktoś ma jakieś trudności w czymś, to coś się pojawia w RPG, możliwość odegrania scenariusza i sprawdzenia, czy sobie z tym poradzi w wersji takiej RPG, w wersji opowiadanej czy w wersji gry.
Mhm.
I dzięki temu może być mu łatwiej potem sobie poradzić w życiu, jeżeli się znajdzie w takiej sytuacji.
Właściwie to się trochę łączy z tym, tak mi się wydaje, że jeżeli gramy dłużej taką zgraną grupą, prawda, no to w pewnym sensie poznajemy nie tylko to, w jaki sposób dana postać zachowa się w danej sytuacji wyobrażonej, ale też w pewnym sensie poznajemy tych ludzi, z którymi gramy, co oczywiście dużo łatwiej zrobić właśnie jak nie mamy sytuacji takiej, jakiej mamy, że bardzo często teraz gramy zdalnie i wtedy nie widzimy mimiki i tak dalej, ale jednak poznajemy tych graczy i zwłaszcza MG ma tutaj też duży wpływ na to, właśnie może pełnić taką funkcję, prawda?
Zgadza się jak najbardziej. Poznałem graczy dlatego, że postać to nie jest tak, że ona jest całkowicie oderwana od osoby gracza.
Mhm.
John Hughes w pewnym momencie postarał się stworzyć taką typologię postaci graczy. I stwierdził, że czasami to jest tak, że postać tworzona przez gracza jest tylko symbolem estetycznym, jakimś wymyślonym tam awatarem, który nie ma nic z graczem wspólnego, ale tak jest stosunkowo rzadko. Najczęściej to jest po prostu wytwór kreatywności gracza, w połączeniu też z osobistymi jego cechami. I takim symbolem gracza może być postać, która ma zdanie wzmocnienia jego cech, albo na przykład jest symbolem poznawczym. Symbol poznawczy oznacza z kolei, że jest stworzony typowo już na bazie cech gracza, które on sam sądzi, że posiada.
Mhm.
Tudzież to może być postać kompensacyjna, taka, która jest stworzona z założeniem, że gracz uważa, że nie posiada tych cech, ale chciałby je mieć.
Mhm.
Chciałby się nimi poszczycić, chciałby je posiadać, chciałby je prezentować, chciałby się nimi charakteryzować.
Także okazuje się, że kiedy poznajemy postać, to na dobrą sprawę w pewnym stopniu poznajemy gracza. I czasami jest ten problem, że zwłaszcza młodsi gracze tworzą postać bardzo, bardzo, bardzo podobną do siebie. I stopień imersji jest wtedy bardzo wysoki.
Zdarzyło się chyba każdemu kiedyś popełnić ten błąd.
Mhm.
Jest to dość duży błąd. Znaczy błąd, jakby można było źle lub dobrze grać w RPG. Natomiast to w takiej sytuacji wszystkie rzeczy, które dzieją się na sesji, potrafią dużo mocniej docierać do gracza i dużo bardziej go dotykać. Ale wtedy się człowiek uczy budować taką barierę między postacią a sobą i właśnie, żeby nie powtarzać tego błędu, żeby tej postaci nigdy więcej nie robić za podobnej do siebie. Czy są jakieś inne rzeczy, oprócz doświadczenia dużego, które pozwalają rozróżnić pomiędzy tym, czy dana postać, jak jeżeli ktoś gra, to ta postać jest właśnie tym symbolem estetycznym, czy tym poznawczym?
Jak mówiłam, tym estetycznym bywa rzadko. Dlatego, że kiedy gramy, to istotny jest właśnie chociażby minimalny stopień immersji z tą postacią. Jeżeli nie lubimy postaci, którą gramy, gra się nam po prostu trudno.
Mhm.
Tak samo w grach komputerowych, jak tutaj w grach RPG. W związku z tym najczęściej jest to rzeczywiście jakiś sposób identyfikacji z postacią, że on jest faktycznie za duży. Jeżeli ta imersja jest za duża, no to mamy gracza, który przeżywa jeden do jeden, co się dzieje na sesji i czasami mu trzeba tłumaczyć, że no ale słuchaj, to nie ja do ciebie, to GM do ciebie, to jakaś postać narratora, to nie jestem ja. Ja miałam sama takie przypadki, moi znajomi, którzy grają i prowadzą, też mieli takie przypadki. Koleżanka w pewnym momencie musiała autentycznie przerwać sesję i wyjaśniać graczowi, ale słuchaj, to nie ja jestem dla ciebie niemiła. To ja tak odgrywam postać, ta postać tak by się zachowała. Co ja mam w tej chwili łamać koncepcję postaci, bo ja cię lubię. Ale no będę łamać koncepcję postaci, żebyś ty się nie poczuł, nie poczuła źle. No albo gramy, albo po prostu rozmawiam to jako my. Jeżeli się zdecydowaliśmy na grę, to pozostajemy przy grze, więc pamiętaj, to jest moja postać, to nie jestem ja.
Mhm.
No i nie była do końca pewna, czy to dotarło. Natomiast jeżeli chodzi o badania, to się okazuje, że faktycznie można wyróżnić, co jest cechą danej osoby, a co jest cechą jego postaci.
Mhm.
Chociażby są sposoby pomiaru cech opisowych, takich, które się samemu sobie przyznaje i gracz deklaruje, jakie on posiada, jakie posiada postać. Takie fajne badania prowadziła pani Chmielińska-Kuter. Ona starała się skonfrontować graczy ze swoimi postaciami. Prosiła o opisywanie postaci z punktu widzenia graczy, ale w drugą stronę też prosiła graczy o wcielenie się w tą postać i popatrzenie na siebie. I co by ta postać o nich powiedziała.
I jakie...
No i się okazało, że no właśnie, jeżeli to było ze strony gracza, no to gracz najczęściej idealizował swoją postać.
Mhm.
Ona była fajna, ona była super, ona była taka, jak chciałby sam być, ale w drugą stronę już było bardzo ambiwalentne podejście.
Czyli, że te postaci na przykład srogo oceniały swoich graczy, tak?
Tak, na przykład stwierdzały, że no to jest taki dobry człowiek, ale on jest słaby, on by sobie nie poradził w życiu.
I na tej podstawie można na przykład myśleć, że ta osoba myśli o tym, że jest za słaba, tak? Dobrze to rozumiem?
Tak. I najprawdopodobniej ta postać jest jakimś sposobem na przekonanie się, że jest silna, dokładnie, kompensacja.
Kompensację tego.
To jest symbol kompensacyjny.
Mhm. No to ciekawe. Zastanawiam się, jakby to wyglądało na przykład u nas po sesji, jakbyśmy próbowali sami siebie opisać. No, To jest ciekawe, myślę.
Mhm. A można się wiele ciekawych rzeczy o sobie dowiedzieć faktycznie patrząc na siebie z perspektywy swojej postaci i w drugą stronę na swoją postać z perspektywy siebie.
No chociaż to też wydaje mi się, że to też nie jest łatwe tak wcielić się tak bardzo, prawda? Aż tak do tego stopnia, żeby mieć zatartą tą granicę, ale jednocześnie właśnie popatrzeć, zburzyć tą czwartą ścianę i popatrzeć na samego siebie z perspektywy postaci, bo to zwykle jest zupełnie na odwrót. <laughs>
Dokładnie tak. To wymaga rzeczywiście pewnych też umiejętności poznawczych, skupienia i też zdystansowanie się od tej kwestii, że jeny, jestem negatywnie oceniany przez samego siebie. To jest wyobrażenie jakiejś postaci, która by z perspektywy swojego świata, swojego przeżywania gry, swojego otoczenia, swojego środowiska oceniała człowieka w jakimś zupełnie innym świecie najprawdopodobniej. Także to trzeba brać pod uwagę.
No tak, no tak. Wychodząc z perspektywy postaci, ta postać jest zanurzona w tym świecie, który najprawdopodobniej i tak ma zupełnie inne wartości ten świat, więc to też będzie miało wpływ.
Dokładnie tak.
Ale tak swoją drogą, jak mówimy tutaj o wcielaniu się właśnie w postaci, to bardzo często RPG gracze stosują taki termin, który wiem, że ma wspólnego dużo z psychologią, natomiast jest stosowany zupełnie inaczej, bo my na przykład mówimy, że jest pełna drama, czyli w uproszczeniu, w takim potocznym rozumieniu oznacza to, że po prostu wszystko, co się mówi, to jest z perspektywy postaci i staramy się nie robić żadnych off-topów, nie robić żartów i nie wybijać wszystkich z imersji. A jak to wygląda profesjonalnie, w sensie w socjolekcie tutaj psychologicznym, czy to jest, jak daleko to padło od tego oryginału, to słowo, ten termin?
W psychologii mamy coś takiego rzeczywiście jak drama. Drama jest niczym innym jak po prostu odgrywaniem jakiejś sytuacji. I rzeczywiście odgrywa się to w pierwszej osobie, wcielając się w postać, która ma zadanie coś tam zrobić. To może być na przykład dana osoba podczas kłótni z kimś sobie bliskim, żeby wypracować argumenty albo sposób taki kłócenia się, który by nie krzywdził.
Mhm.
I wtedy na przykład terapeuta odgrywa tą bliską osobę. Ale można się też na przykład wcielić w kogoś zupełnie innego, który pokazał perspektywę danej sytuacji zupełnie inną niż ma dana osoba. Dzięki temu można na przykład zweryfikować pewien sposób myślenia, który bywa destrukcyjny, że ja zawsze, albo mnie się nie udaje, czy jestem beznadziejny, bo z perspektywy innej osoby to będzie wyglądało inaczej, można tego doświadczyć. I można spojrzeć na samego siebie i stwierdzić, nie, w sumie to nie jest tak źle, w sumie to ja rzeczywiście przesadzam.
Ale to w sumie, gdyby się nad tym zastanowić, to to wcale nie jest aż tak dalekie od tego, co robimy na sesjach. W sensie nie, oczywiście nie ma tutaj celu terapeutycznego, bo celem jest zabawa,
Mhm. Oczywiście.
ale sama technika jest w sumie bardzo bliska temu.
Tak, dokładnie, bardzo blisko, dlatego też ja się czasami śmieję, że w RPG, nawet jeżeli to ma być tylko zabawa, to i tak się czegoś uczymy poprzez dramę. I tak się uczymy chociażby spostrzegania z perspektywy innej osoby danej sytuacji, a to z kolei idzie w parze z wielością ról. I więcej ról odgrywamy, im bardziej, im lepiej to robimy, tym mamy szersze możliwości spojrzenia na świat jako na coś, co jest w sumie chaotyczne, ale też pełne różnorodności. Wtedy łatwiej nam jest zaakceptować tą różnorodność. Łatwiej nam jest zaakceptować, że ktoś inny też może mieć rację, bo z jego perspektywy to właśnie tak wygląda. Takie osoby potem mają łatwość większą w komunikowaniu się na przykład skrajnie różnymi osobami od siebie. I dzięki temu też są bardziej tolerancyjne i mniej przeżywają, że ojej, zrobił coś takiego, zrobił coś takiego, bo sobie zdają sprawę, kurczę, a gdybym ja był w miejscu, to ja też bym tak zrobił. W związku z tym w tej chwili prawieniu morałów, wiesz co, nie powinieneś, to jest złe, to jest nie w porządku, no nie mam podstaw.
Mhm. No to jest ciekawe. Zwłaszcza, że bardzo często te role zmieniamy, prawda, w praktyce.
Mhm.
Na tej sesji gra się tym, tam się gra kimś innym, prawda? Są różne światy, różne punkty widzenia. I z jednej strony zawsze trochę się gra tą samą postacią, bo to zawsze jest... Właśnie chciałem do tego wrócić.
Mhm.
Bo te postaci po części są budowane na nas, na naszych jakichś tam właśnie cechach, tak jak pani mówiła, zawsze. A po części właśnie mogą być takie, że sprawdzamy coś innego, więc to się też bardzo łączy, według mnie.
Mhm, tak. Niektórzy gracze czasami, kiedy się znudzą grą, to stwierdzają, dobra, teraz sobie zrobię postać kompletnie przeciwną, zupełnie inną niż do tej pory i zobaczę, jak mi się nią gra. No i różnie bywa, ale doświadczenie jest o tyle fajne, że można się nauczyć faktycznie, jak wygląda świat z perspektywy kogoś skrajnie różnego od nas i na przykład stwierdzić, kurczę, no mi się to nie podoba. Albo wyjść z założenia, że no tak by było łatwiej, tak było łatwiej przeżyć życie, ale z drugiej strony ceną za to jest na przykład kontakt z innymi. Ja jestem osobą bardzo towarzyską, tworzę postacie bardzo towarzyskie, nastawione na współpracę, a to ja utworzyłem łotrzyka, który oszuka kogoś, okradnie, zrobi mu krzywdę i jest to prostsze niż granie na relacje, jest to prostsze niż tworzenie sojuszy, bo w sumie dbam tylko o siebie.
Mhm.
Nie można mi niczym zagrozić, nie można mi zagrozić, że na przykład komuś mojemu bliskiemu się zrobi krzywdę, bo nie mam bliskich osób, ale z drugiej strony jestem samotny. I to jest cena.
No tak, z trzeciej strony postaci, które właśnie nie mają żadnych więzi, żadnych rodzin, żadnych znajomych, no bardzo szybko robią się dość płaskie i to po pewnym czasie przestaje być w ogóle interesujące granie taką postacią, no bo można do tego podchodzić do jakiegoś sposobu kompensacji, ale z drugiej strony no to też nie o to chodzi właśnie.
Tak.
Przynajmniej ja im jestem starszy, tym już mi się bardziej nie chce odgrywać tych wszystkich bohaterów i tak dalej, tylko właśnie ciekawsze jest odgrywanie bardziej zwykłych ludzi w dziwnych sytuacjach. Nie wiem, czy to coś wyjaśnia.
To jest rzeczywiście ciekawe. Dziwne sytuacje poszerzają nasz horyzont postrzegania. Dziwne sytuacje nam pozwalają się znaleźć w miejscu, gdzie normalnie byśmy się nie znaleźli, bo na przykład byłoby to zagrożeniem dla naszego życia czy zdrowia.
O tak. <laughs>
Także tak jakby takie przeżywanie czegoś, czego nie przeżyjemy, czego nawet byśmy nie chcieli przeżyć, ale jednak dostajemy pewną namiastkę tego. Jako taka ciekawostka, której doświadczamy.
I faktycznie trochę wracamy do tego, co było na początku, czyli do tego wyobrażenia sobie tego stresu, prawda?
Mhm.
I potem wypracowania sobie reakcji na ten stres, chociaż go wcześniej nie było.
Mhm.
W sensie tych czynników, które go wywoływały, ale wyobraziliśmy je sobie. No ciekawe to jest i trochę dziwne, bo człowiek by się nie spodziewał, prawda, że to w sumie rozrywka, którą robimy po godzinach, A jednak można znaleźć tam takie rzeczy.
To zależy, jaki to jest poziom stresu, bo w psychologii zazwyczaj się przyjmuje tak, że jest poziom stresu optymalny, czyli taki, który nas mobilizuje, który jest fajny, który się wiąże na przykład z tym, że oczekujemy na coś, co jest trudne dla nas, ale z czym sobie damy radę.
Mhm.
No jest ten stres, który paraliżuje, który uniemożliwia nam działanie, który sprawia, że nasze akcje, podejmowane przez nas działania są albo irracjonalne, albo po prostu nieskuteczne, czy wręcz destruktywne dla nas. I co się okazuje, że RPG potrafi pomóc przemieniać ten niedobry stres, ten dystres na eustres, czyli stres pozytywny, czyli pozwala zredukować jego poziom do tego stopnia, że jesteśmy w stanie sobie z tym poradzić i jest on nawet naszym sprzymierzeńcem. Były przypadki osób, którym RPG właśnie pomogło poradzić sobie z takimi trudnymi sytuacjami, może specyficznymi z życia. Na przykład była pewna pani, która w pewnym momencie po obejrzeniu pana Kleksa i ataku wilków zorientowała się, że ma fobię bardzo specyficzną na wilkołaki.
Mhm.
I ta fobia się generalizowała na las, na wilki, na zwierzęta występujące w tym lesie.
Mhm.
I RPG jej pomogło się skonfrontować z tą sytuacją, kiedy ona sama odgrywała wilkołaka i kiedy się spotkała ze swoją mroczną naturą, też wilkołakiem, z którym miała zadanie wcale nie walczyć, a po prostu porozmawiać. I się okazało, że ten stres zaczął powoli, powoli się obniżać, aż do tego stopnia, że była w stanie potem na przykład pójść do lasu na spacer.
A to bardzo ciekawe. Poważnie, że w sensie można sobie wyobrazić tą sytuację, jakby oswoić się z nią i w ten sposób dzięki RPG-om do tego podejść i w jakiś sposób to przepracować, tak?
Tak, to był akurat przypadek terapeutyczny, ale znam też przypadek z mojego osobistego, może nie tyle doświadczenia, ile doświadczenia mojej bliskiej koleżanki.
Mhm.
Ona akurat jest socjologiem, jest po treningu coachingu i w pewnym momencie była też GM-em, ale była też graczem.
Mhm.
I zorientowała się, że ona też ma pewien problem, że nadal gdzieś tam w niej jest lęk przed ciemnością. I stwierdziła, dobra, to robimy coś, żeby się z tym skonfrontować. Mam fajne możliwości pogrania, wybrała sobie sesję Wampira Maskarady i wybrała postać, która właśnie kieruje mrokiem. No i znowu takie działanie psychologiczne, bo jeżeli mamy nad czymś kontrolę, mamy poczucie kontroli, to zazwyczaj łatwiej nam sobie radzić z trudnościami, bo orientujemy się, że to nie tyle jest problem, ile wyzwanie. Jeżeli mam możliwości radzenia sobie z tym, w postaci chociażby jakiejś szczątkowej kontroli, to jest nam wtedy łatwiej. I co się okazało, że ona na zasadzie sympatii do tej swojej własnej postaci, do tego mroku, zorientowała się po pewnym czasie, że faktycznie coraz mniej się tych ciemności boi, aż do momentu, kiedy stwierdziła, że a to już mi w sumie nie robi, może być ciemno, już mnie to nie przeraża, bo to nie ma nic strasznego. Także takie swoje irracjonalne myśli pod tytułem, co się w tej ciemności czai, przetworzyła na no przecież tam nic się nie czai, jeżeli już się czai, to moja postać, ona przecież jest wymyślona. A nawet jeśli to ona tą ciemność kontroluje, no to tak jakby ja pośrednio tą ciemność kontroluję.
No tak, czyli to jest coś, czego się nie trzeba bać i można przestać.
Dokładnie tak. Zdała sobie sprawę z tego, że jest to po prostu irracjonalne, właśnie oswajając się z tą ciemnością podczas gry.
No, to ciekawe, ciekawe. Się człowiek zastanawia, co w przypadku Warhammera, z czym my się przy okazji oswajamy po drodze, przemierzając te wszystkie ciemne lasy i tak dalej.
Mhm. Mhm.
A miał pan może taki przypadek, jeżeli mogę zadać pytanie, miał pan taki przypadek, że u pana podczas gry wyszedł jakiś konflikt, który nie dotyczył postaci, a dotyczył gracza i został po prostu przeniesiony do gry na zasadzie wręcz niemal 1 do 1?
Oczywiście, jasne. Ja sobie bezpośrednio nie przypominam. Albo może wyparłem teraz?
<laughs>
<laughs> Nie przypominam sobie w tym momencie, natomiast konflikty nie, ale takie faktycznie przeniesienie na inną postać, tak, tak.
Mhm. Mhm.
To jak byłem dużo młodszy, tak, ale to nie był konflikt.
Mhm. A takie sytuacje też się zdarzają i też sporo mówią na przykład o graczu pod kątem tego, z czym ma trudności, z czym sobie nie radzi, albo co by chciał właśnie przepracować, co by chciał na sesji zobaczyć, jakby to działało i poradzić sobie z tym na sesji. Ja też jak gram, to miałam takie sytuacje, że ktoś wplatał coś ze swojego życia i się z tym konfrontował. Ale też miałam sytuację, kiedy na sesji wychodziło to, że ktoś sobie zrobił postać typowo kompensacyjną. Tutaj to bardziej znowu moja koleżanka opowiadała, w sumie koleżanka i kolega, bo oni razem prowadzą jako mistrzowie gry.
Mhm.
Prowadzili sesję w oparciu o system autorski. No i mieli znajomego, o którym wiedzieli, że po prostu ma pewne kompleksy, ma pewne trudności i próbował sobie kompensować tak, że stworzył postać, która była tak opracowana, że mogła się z każdym po prostu skonfrontować, że mogła pokonać każdego.
Mhm.
I w jaki sposób to wylazło w pewnym momencie? W ten sposób, że ów chłopak zaczął się przedstawiać innym graczom imieniem swojej postaci i opowiadać, jaki on ma sposób, żeby tą postać, którą poznaje, to znaczy tego gracza, którego poznaje, jakiego postać pokonać. No i mówił, że a tutaj ten twój to silny, ale słuchaj, on by nie miał szans, jeżeli ja bym się ukrył w ciemnościach, gdzieś tam w liściach drzewa i strzelił z łuku prosto w głowę. I coś takiego wyszło.
To brzmi jak prosta droga do tego, żeby danej postaci nikt nie lubił w drużynie.
Mhm. Dokładnie. I to był właśnie problem tego chłopaka, że on nie potrafił po prostu oddzielić swoich problemów pod tytułem wszyscy mnie lekceważą, takie mam poczucie, że wszyscy mnie lekceważą, od sytuacji gry. To przenosił jeden w grze i starał się udowodnić, że mnie nie możesz lekceważyć, bo ja cię mogę zabić. Bardzo w 96 opublikował artykuł, starał się podzielić graczy, akurat nie w RPG, na kategorie.
Mhm.
I się okazało, że w kategorii są zabójcy, killers. To są te postacie, to gracze, ci, którzy przyłączają się do rozrywki na zasadzie, a ja teraz pokażę wszystkim, jaki jestem silny, jak ja potrafię zabijać. I co się okazało? Reakcje innych graczy były takie, że po prostu te osoby przysięgano się przeciwko nim i zabijano.
No tak, tylko że to wszyscy się z takimi chyba postaciami i graczami spotkaliśmy, natomiast no trudno się dziwić, bo jeśli rozbija zabawę innym osobom, które tam są nie po to, żeby być workiem treningowym na jego właśnie kompleksy czy coś takiego, tylko po to, żeby się bawić, no to nic dziwnego, że po prostu tak się to kończy. Ale to wspominała Pani właśnie o tych typach graczy. To oprócz takich, którzy rozbijają drużyny i zabawę innym osobom, to jakie jeszcze można wyróżnić takie typy?
Idąc za Bartlem, to mamy tutaj odkrywców. To są ci, którzy grają po to, żeby odkryć możliwości świata, odkryć możliwości gry i cieszyć się z tego, co mogą przeżyć, czego mogą doświadczyć.
Aha.
To są tacy gracze, którzy sprawdzają różne możliwości rozwiązywania, którzy uwielbiają zagadki, którzy się zastanawiają, co mogę zrobić, którzy podejmują czasami ryzykowne działania, ale założenie jest takie, że oni po prostu chcą poznać jak najwięcej, chcą przeżyć jak najwięcej.
Mhm.
Mamy typ graczy, którzy grają po to, żeby się skontaktować z innymi. Są nastawieni po prostu na kontakt z innymi graczami. I to są ci, którzy dążą do sojuszy, którzy chętnie rozmawiają, którzy jeżeli spotkają NPC, to są zainteresowani jego przeżyciem, czy tym, co on tam przeżył, a nie tylko weź mi daj informację, a ja idę dalej. I potocznie to się nazywa gra na relacje. W RPG właśnie papierowym, w RPG, gdzie założenie jest takie, że drużyna ma coś wykonać razem, no to taki gracz to jest skarb, bo to jest ktoś, na kogo można liczyć. No i są jeszcze wyczynowcy. Wyczynowcy są po to, żeby nabijać statystyki, żeby nabijać punkty, żeby mieć jak najwięcej tutaj kostek do rzutu, tak, expa, dokładnie, jak najwięcej.
I expa. I dużo expa.
Dużo expa, są po to, żeby expić. Jeżeli gdziekolwiek można jakiegoś expa dostać, oni tam polecą. Tutaj jest taki i taki quest, dobra. A co ja mogę dostać? Aha, mogę dostać to i to, mogę dostać taką fajną... Lecimy tam, robimy to. No, a wyczynowiec po prostu chce itemki dostać. Chce dostać coś w zamian za swoją grę, żeby zostać nagrodzony, taki dostać trofeum za coś, co zrobił. No i czasami to są trofea za po prostu udany rzut kośćmi, a i tak wyczynowiec się cieszy, że o, panie, mi wyszedł rzut kośćmi. To oczywiście niewiele ma wspólnego z jego możliwościami.
<laughs> Wydaje mi się, że w pewnym sensie, no może nie zabójcą, bo tego się nie da mieć chyba, nie wiem, może proszę mnie poprawić, ale wydaje się, że zabójcą nie da się być tylko trochę, bo się nim jest albo się nim nie jest. Natomiast pozostałymi typami wydaje się, że trochę każdy chyba tak ma jakąś mieszankę tego. Jakby to było spektrum albo skala taka.
Jest to możliwe, że to po prostu kategorie się łączą. Natomiast jeżeli chodzi o tego zabójcę, może się okazać, że w pewnym momencie, jeżeli się pojawi coś trudnego w życiu danej osoby, jakiś stres, który daną osobę zdominuje, czy poczucie wrogości, że to zostanie po prostu niechcący rozładowane w trakcie gry. I jeżeli gra ma miejsce w gronie już znajomych osób, które się lubi, to można opanować.
Mhm.
No można powiedzieć, słuchaj, no ale w tej chwili tego po prostu nie rób. Ale jeżeli to są osoby nieznane, zwłaszcza w takich sytuacjach, no to zabójca będzie po prostu starał się tutaj wyładować na innych, kompletnie nie biorąc pod uwagę to, że inni chcą z tego mieć rozrywkę, że dla innych to nie jest zabawne, ciągła rywalizacja o to, kto kogo zabije.
No tak, znaczy są systemy, które to nawet wspierają, ale w większości przypadków to jednak drużyna powinna grać razem, prawda?
A problem jest taki, że właśnie takie rozładowywanie stresu niekoniecznie jest skuteczne.
Bo to jest tak, jeżeli doznajemy stresu, to mamy, to jest jeden z podziałów, mamy trzy sposoby na poradzenie sobie, takie trzy duże sposoby. Pierwszy, poradzić sobie ze źródłem stresu. Usuniemy podstawę do stresu, to się nie będziemy stresować. Jeżeli podstawą do stresu jest to, że mam egzamin, to jak go zdam, to już przestaję się stresować.
No tak.
Jeżeli się nie da w ten sposób poradzić, albo dana osoba nie chce, nie jest gotowa, to pozostaje sobie poradzić z emocjami. No i problem jest taki, że emocje, owszem, można z siebie wyrzucić, można je jakoś zredukować, ale problem pozostaje. No i właśnie czymś takim jest gra jako zabójca, że wyrzuca z siebie te emocje, to wcale nie zlikwiduje problemu, ten problem cały czas gdzieś tam jest. No i trzeci sposób radzenia sobie to po prostu unikanie. Nie mówienie o tym, nie skupianie się na tym, no i to ani nie likwiduje problemu, ani nie likwiduje emocji.
No tak, tak. Za to bardzo często stosowane.
Tak, za to bardzo często stosowałam tak na zasadzie, że jak nie widzę łyżki, to znaczy, że łyżka nie istnieje. Nie chce to działać. Aczkolwiek w pewnych rzadkich przypadkach, kiedy faktycznie niewiele da się zrobić, takie wypieranie też może być do pewnego stopnia skuteczne. Tylko no, podkreślam znowu, ono ani nie usunie problemu, ani nie zredukuje tych nieprzyjemnych emocji, sprawi tylko, że problem na chwilę przestanie być widziany, przestanie być widoczny. A ceną za to może być niestety stan zdrowia, bo to jest tak, że kiedy my się stresujemy, to w naszej krwi się pojawiają hormony stresu. Wyróżnia się trzy. Adrenalina, czyli to jest tak napędzająca nas, przez 5 minut mniej więcej działa i daje nam dużo siły. Potem jest noradrenalina, ona działa około pół godziny. No i ten trzeci hormon to jest kortyzol.
Mhm.
Pochodne, znaczy substancje podobne do kortyzolu są podawane chociażby po przeszczepach, żeby nie odrzucać organów. No i to znaczy, że kortyzol upośledza układ odpornościowy.
No tak.
Jak upośledza układ odpornościowy, to mamy tendencję do zachorowań, do infekcji, nawet w sytuacjach ekstremalnych, do nowotworów. Jeżeli ktoś ma podatność genetyczną na nowotwory i jest długo pod wpływem silnego stresu i z tym stresem sobie radzi właśnie uciekając od problemów i chowając sobie emocje, to nawet w psychologii to się nazywa specyficznie osobowość typu C. To są te osoby, które ma się wrażenie, że są takie spokojne, pozytywne, nastawione na ludzi, że nigdy nie płaczą, że nigdy się nie denerwują. Taki człowiek do rany przyłóż, no i taki właśnie maraka. No właśnie dlatego, że te hormony, że ten kortyzol cały czas tam krąży we krwi, upośledza układ odpornościowy i przy predyspozycji prowadzi to do nowotworów.
No brzmi trochę strasznie tak naprawdę.
Trochę strasznie brzmi, trochę strasznie, ale też w drugą stronę, idąc pozytywnie, jeżeli by taka osoba się zaangażowała w RPG, to ma możliwość poradzenia sobie właśnie z tymi emocjami, wyrzucenia z siebie tych przykrych emocji, chociażby gdzieś tam na sesji walcząc z wrogiem.
Mhm.
I to już będzie konstruktywne.
I wykrzyczeć temu BN-owi, a tak naprawdę to są tej osoby emocje.
Mhm. Mhm, tak. Ale nie komuś konkretnemu, nie komuś, kogo można skrzywdzić, a po prostu wymyślonej postaci, smokowi czy jakiemuś wrogowi. Także RPG pod tym względem jest rewelacyjne, że daje takie możliwości. Wielu graczy nawet o tym nie wie, że radzi sobie ze swoimi emocjami w sposób konstruktywny, grając.
No właśnie chciałem powiedzieć, że w życiu bym nie pomyślał o RPG z tej perspektywy, w sensie, że to w jakiś sposób jest bądź co bądź przez jakieś regularne granie sposób na to, żebym trochę mniej się stresował w życiu codziennym, bo tak o tym nigdy nie myślałem.
Hmm? A jest taka możliwość rzeczywiście.
A jest taka możliwość.
Mhm.
Myślę, że chyba z tym możemy zostawić słuchaczy. Naprawdę dziękuję pani za rozmowę, to było bardzo ciekawe.
Mnie również było bardzo miło.
Trzymajcie się, słyszymy się jak zwykle w przyszły wtorek, a pani jeszcze raz bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również, dziękuję serdecznie. Zachęcam, jakby ktoś był zainteresowany, wyszedł artykuł na temat właśnie gier narracyjnych w diagnozie i terapii psychologicznej mojego autorstwa. Można poczytać sobie, jeżeli ktoś jest zainteresowany.
Znajdziecie go w opisie.
Dziękuję.
Dziękuję pani bardzo.